Cześć, witam. Książka, którą Wam za chwilę pokażę, została kupiona przeze mnie z powodów sentymentalnych. Oto ona. Nosi tytuł Karpackie i została napisana przez Marcina Niziurskiego. Być może mm, któremuś z moich widzów to nazwisko coś powie. Tak, Marcin jest synem Edmunda Niziurskiego, autora wielu popularnych książek dla młodzieży, popularnych w czasach P R L u. Mm, I Marcin właśnie napisał książkę Karpackie. Zanim przejdę do Marcina Niziurskiego, muszę coś powiedzieć o jego ojcu, Edmundzie Niziurskim. O, otóż Edmund Niziurski, mam tutaj kilka jego książek, jest autorem takich przebojów jak Sposób na Alcybiadesa, um, Przygody Marka Piegusa, Awantura w Niekłaju, czy też Klub Włóczykijów. Czy to w Klubie Włóczykijów jest ten fragment ratowania kwiata, Folfilodendrona? Na początku musicie mi przypomnieć. Książki Edmunda Niziurskiego no co, działy się w rzeczywistości P R L-owskiej, ale charakteryzuje je wspaniały humor językowy, humor ym, sytuacyjny. A wracając do językowego, już nazwiska są bardzo ciekawe, jak to było. Wieńczysław Nieszczególny był jednym z bohaterów jego książek. Mo- moją ulubioną jest Sposób na Alcybiadesa. Nie tylko dlatego, że bohaterem jest nauczyciel, ten, no, nauczyciel historii, ale przede wszystkim dlatego, że znajdujemy tutaj prześwietny poemat, który swoją wartością literacką równy jest prawie panu Tadeuszowi. Ten fragment tego poematu brzmi: Zachodzi słońce nad wędzarnią krwawo. Słychać krzyk drobiu Więckowskiej nieświeży. Sezon skończony. Żegnaj, sławo. Na zwiędłych liściach znokautowany bokser leży. Twarz mu wykrzywia uśmiech żałosny, byle do wiosny. Kiedy ci walka na pięści zbrzydła, poezji rozwiń skrzydła. Czy też uważacie, że Mickiewicz nie powstydziłby się takiego poematu? Bo ja tak uważam. Panie z naszej biblioteki no, przekazały mi kilka książek. Awantura w Niekłaju Edmunda Niziurskiego. Co tam? Nauczyciel... Nie, on był lekarzem. Przygotowuje chyba inscenizację bitwy pod Grunwaldem z okazji tej rocznicy i mamy tutaj trzy zwalczające się grupy, w tym jedną dziewcząt. Bardzo mi się w miasteczku Niekłaj. Bardzo mi się ta książka podobała z tego powodu właśnie, że dziewczyny też walczyły.
A także dwie książki, których ja nie znam, nie czytałam, to chyba są jakieś takie późniejsze. Edmund Niziurski, Tajemniczy Nieznajomy Zoo i Edmund Niziurski, Żaba, Pozbieraj się, czyli siedem obłędnych dni Tomasza Ży. Jeżeli czytaliście, to napiszcie, jak się wam one podobały, jak się mają do tych wcześniejszych tytułów Edmunda Niziurskiego. A osobiście mogę powiedzieć, że dla mnie Edmund Niziurski to też jest pewne wspomnienie. Otóż był to pisarz, którego widziałam jako pierwszego na żywo. To był pierwszy mój pisarz widziany na żywo. Otóż przyjechał on bardzo dawno temu, z pięćdziesiąt lat temu, do biblioteki w Międzyrzeczu, no i pani na Polskim zaprowadziła nas na to spotkanie autorskie. Do dziś pamiętam wszystko, co się działo na tym spotkaniu. Tyle o ojcu, czyli Edmundzie Niziurskim. Jego książki czytam i moim zdaniem się nie zestarzały. Wspomnienia, po prostu wspomnienia. A teraz przechodzę do Marcina. Marcin Niziurski jest malarzem. Wszystkie grafiki w tym tomie są jego autorstwa. Między innymi ten na okładce jest grafikiem, malarzem i jak mówię, te swoje książki ilustruje. A właściwie nie znam więcej, tylko tę jedną. Ta książka ma też dodatkową wartość. Otóż jest ona sygnowana przez autora. Jest tutaj, nie wiem, czy Andrzejowi uda się sfilmować, ale na pewno, bo Andrzej wszystko sfilmuje. Czyli jest tutaj podpis autora oraz numeracja, bo ukazało się tysiąc sygnowanych egzemplarzy i to właśnie jest jeden z nich. O czym jest ta książka? Tytuł Karpackie już sugeruje, że o, o Karpatach, ale jak o tym pisze sam autor? Mówi on tak. Do Karpat mych zimą zdążam przez Kraków, a pozostałe pory roku traktem wzdłuż Wisły. Stosunkowo mało uczęszczanym, jakkolwiek starannie utrzymanym i widokowo wielce atrakcyjnym. Tę właśnie drogę letnich moich marzeń spróbuję teraz opisać. A więc jest to sprawozdanie, ale nie sprawozdanie typu sportowego, tylko sprawozdanie typu artystycznego z wędrówek Marcina Niziurskiego po Karpatach. Ta wędrówka zaczyna się od Sanoka, potem jest Przemyśl, Wysowa, Kolbuszowa, żebym czegoś nie zapomniała, Beskid Niski, a więc podróżuje po tych Karpatach tak niespiesznie, zatrzymując się w zaprzyjaźnionych zajazdach, gospodarstwach agroturystycznych, agroturystycznych i przekazuje nam co piękno no, tych ziem, przytaczając też legendy, legendy o kamieniach, o diabłach, o jakichś tam zasłyszanych historiach. Wszystko w tej książce jest. Mnie najbardziej zafascynował rozdział o fałszowaniu kamieni. Nie wiedziałam, że taki proceder ma miejsce, ale Niziurski poświęca mu, jak już powiedziałam, cały rozdział. I zaraz wam Zaraz Wam ten rozdział przeczytam. A, ale przedtem Kastor i Polux po polsku. Kastor i Polux po polsku nazywali się Świstun i Poświstun. Czym oni się zajmowali? Świstun przyzywa gwizdaniem deszcz, żeby gospodarzom ulżyć, plony ratować, jesienią późną, w zimie i na przedwiośniu odgania pożary, morowe powietrza, wilki, biesy nieprzyjemne, w ogóle moce, złe moce i dopust Boży. Poświstun zaś płoszy nocnych intruzów i zmory, dma, dba o mir domowy, wszelako bywa, że pozwala cierpiącym zamknąć oczy. A więc takie dwa bóstwa opiekuńcze w gospodarstwach i domach. Tutaj Niziurski przywołuje. I teraz fałszywe kamienie. Fałszywe kamienie na Podkarpaciu i w Karpatach. Dotychczas temat kamieniarskich fałszerstw był przez historyków kryminologii oraz sceptycznych mineralogów podejmowany sporadycznie, ukradkiem i marginalnie. Przy okazji rozpatrywania czynów dokonanych na bitej monecie lub papierach wartościowych, a także analizy procesów instytucjonalnego psucia pieniądza przez bankrutujących tu i ówdzie na przestrzeni dziejów władców, którymi kierował spaczony instynkt samozachowawczy bądź e, premedytacja groszoroba. Bona, wzorem wszystkich Sforców, osobiście zatrudniała fałszerzy, ba, ufundowała nawet szkołę podróbek w Chęcinach, popularnie zwaną fałszywką. A więc królowa Bona przyczyniała się do fałszowania e, kamieni. Powody fał- dokonywania fałszerstw skalnych w Polsce były rozmaite. Na przykład mniejsza konkurencja niż w przypadku pieniądza, wysokość opłat wnoszonych za kruszywo, powszechny brak dostępnych cenowo, dostępnego cenowo litego budulca, zakaz pozyskiwania materiału, fałszowano kamień budowlany, ale też kamienne serca i inne. Czy słyszeliście o fałszowaniu kamieni? O fałszowaniu budulca e, e, wydobywanego w górach? Bo ja nie. Ale ten rozdział, tak jak inne, jest w tej książce najbardziej, e, bardzo fascynujący. A więc niespieszna, płynąca opowieść o jego wędrówce e, tymi karpackimi szlakami. Czego mi brakuje w tej książce, bo ilustracje w środku są piękne i autorskie. W tej książce brakuje mi mapy. Mapy, która by ilustrowała dokładnie, jakimi szlakami wędrował, jakie miejscowości odwiedzał, z kim się... No właśnie, tego mi w tej książce brakuje. A sama ona, no cóż, na wakacje mogę polecić, zwłaszcza tym, który, którzy w tamte strony się wybierają. Tak więc Marcin Niziurski w tym gatunku literackim sprawdził się jak najbardziej. I jeszcze raz Pytam, czy czytaliście ojca, czyli Edmunda Niziurskiego, a być może już zetknęliście się z tą książką Karpackie. To tyle. Dziękuję. Do zobaczenia.